Cześć, ja jestem cydi i witam was w drugim odcinku serii Zagrajmy w Killer is Dead.
The ones who suddenly appeared out of thin air took everything from me. As proof that I still lived, they left my flesh, all that remains of me in this world. We were once the rulers and magistrates of ages past. To cleanse this world would have been a simple task, but that was not what we wanted. We loved this beautiful planet the way it was. Gazing at the earth from the moon was one of our few pastimes. That is why we will never forgive the poachers who robbed us of that pleasure. I am Moon River. We live on the dark side of the moon.
No właśnie, ten motyw księżyca i ciemności. Epizod 4. Człowiek, który ukradł księżyc.
Please execute this man. He called himself David.
David.
Coś nam już mówi to imię chyba, co?
Ma'am, do you know where this man lives?
On the dark side of the moon.
I see. Of course, it's the dark side.
If he's on the dark side, I'm afraid he's not within the country's jurisdiction.
How much will it cost?
Forget it. The amount is far too much to be exchanged in cash. With all due respect, we can...
David destroyed your place. No doubt a foul creature. I'll execute him post-haste. This job will be done for a one-time discount. The price is your kiss. That ought to be worth more than money.
If you can, if you really can execute this man, then you may have it.
Boss, I can start this job now, right?
Vivian, the contract, please.
Thank you very much.
You can pay me when the job's done.
Ruszamy na spotkanie z Davidem. Jesteśmy na księżycu. Wow.
A czy to jest nasz bohater? Czy to jest Vivian? Czy to jest Mika? Nie mam pojęcia. Ale tak, David, postać, którą Alicja z poprzedniego odcinka znała.
It didn't take long to get to the moon.
Felt like my insides were being crushed.
Oh well, sucks to be you. I'm glad I decided to sit this one out.
I wanted to go.
Say, Mondo, is it your first time on the dark side of the moon?
Yeah, but I got this feeling of deja vu.
Don't overextend yourself. If you need help at any time, we'll come no matter where you are.
I'll be fine. You'll still be eating breakfast by the time I get back.
Oczywiście, wielka willa na księżycu. To robi tyle sensu. I co? Księżyc.
There's no oxygen. Why aren't I dead? Interesting.
Jakieś sztuczne powietrze czy coś w tym stylu. Nie wiem. Nie szukam tu sensu. Jesteśmy w willi na księżycu. I są oczywiście ziomkowie z lampami.
Now, I hope you can enjoy yourself.
Dobra, mam nadzieję, że walka tym razem będzie mi szła troszeczkę lepiej. Okej, pięknie, piękne parowanie. Uniki mi średnio wychodzą, zdecydowanie lepiej właśnie to parowanie. Uniki często strasznie failuje z jakiegoś powodu. Koniec. I tu mamy otwarte drzwi, więc od razu tędy sobie przejdźmy. Wow, jacyś goście z tarczami. Czy mam was zastrzelić? Czy to wam coś robi? No niestety nie, więc nie wiem jeszcze, jak mamy z wami walczyć. Niestety gra nie ma żadnego systemu lokowania na przeciwnikach, ale mogę ich po prostu szybko ominąć i pięknie zabić. Nie wiem, co temu zrobiłem, ale ważne, że zadziałało. Okej, i ciągle nie widzieliśmy tego trybu judgmentu, czyli sądowania przeciwników, który był tam w tutorialu. Powiedziane, że istnieje, ale no, nie widzieliśmy jeszcze tego w akcji, więc miejmy nadzieję, że uda mi się grać na tyle dobrze, żebyśmy to zobaczyli. Wy już macie jakieś większe tarcze tutaj, więc może nie powiem, że liczę na jakieś wielkie wyzwanie, wy po prostu tutaj się bronicie trochę. O, jest, jest, jest! Czekaj, po prostu decydujemy, co dostaniemy po pokonaniu ich. Możemy wybierać sobie punkty, możemy wybierać sobie zdrowie, róże i coś tam jeszcze chyba było.
Mondo, that painting gives me the creeps.
Okej, mogę przenikać przez obrazy, czy wnikać do świata obrazów?
No i to wygląda jak coś nowego. Użyjmy tego... Postarajmy się przynajmniej użyć tego najfajniejszego ataku, czyli unik i B. Nie wiem, czy to wymaga róży, tak mi się wydaje. Ale ani razu mi tutaj nie wyszło to, więc no... Mówi się trudno. Y. Będę tutaj szedł jak najwięcej w ulepszenie życia. Y, jeszcze raz. Chociaż w późniejszej fazie gry może się to okazać troszkę zgubne. Zobaczymy. Dajmy różę. Nie wiem, co jest to na dole. Będę musiał sobie sprawdzić zaraz. Życie ulepszone. A teraz wziąłem sobie troszkę punktów. Niechcący, bo spamowałem Xa, żeby ich zabić. Tutaj już nie było niestety tego... Aha, poszło nam krew. Ulepszenie. Fuck. Dobra, to nam niszczy combo i zabiera... Ja zaraz zginę, nie. Naprawdę postaram się teraz skupić i unikać tego laserka i ich wszystkich ataków, żeby nie zginąć tutaj.
Outstanding! It's just you and me now. Let's enjoy this time together.
It's just a job.
No i jest David. Chyba.
David, right? What are you doing?
Here. You're really going to ask me that? Can't you tell just by looking? I'm acquiring unparalleled power. Do you like my outfit? Quite fitting for a ruler.
You seriously plan to conquer the world wearing that? You look like a male model in a cheap underwear ad.
You're a funny guy. What do you say? How about we join forces?
Join forces?
Yeah, why not? We can become kings and rule the earth.
Tempting offer. But I'm gonna have to pass. Conquering the world is so overrated. Plus, it's way out of style. And besides, if you go that route, we'll get tons of complaints from the gamers. Isn't this supposed to be an action game?
Then there's no alternative to crossing swords.
Afraid not. It's all for the sake of the game.
I hope you realize the gravity of executing me. Do you?
Nope, not a clue. Okay, cat burglar, open your eyes. It's time to die.
<laughs> You really are clueless about everything, aren't you?
Now what? In case you haven't noticed, I'm not a patient guy.
Oh, yeah, that's right. You only eat soft-boiled eggs. Heck of a diet.
How do you know that?
These eyes of mine, they see everything, Mondo. Your past, present, and future. I can see the entire world.
The job? Killer is dead.
Okej, tak więc kolejna duża walka przed nami. Mamy Davida. Jak na razie strzela w nas jakimiś dziwnymi... Okej, sorry, sorry. Dobra, unikaj, unikaj, co to za atak? Szarżuje na nas. Zabił nas. Muszę się naprawdę skupić na tej walce, bo no, nie jest to najłatwiejsze, jak mogłoby się może wydawać. I nie wiem, jak ten tryb się nazywa, ale jest bardzo, bardzo fajny.
Form isn't bad.
Tylko muszę pamiętać, że po nim muszę jak najszybciej unikać.
Well, I'm still a beginner.
Dobra.
You have a lot of potential.
I...
I'd love to stay, but I need to return that moon in your eyes to my client.
Hold your horse. You play dirty, Mondo.
Dobra.
There are no rules in execution.
It's as though we've been living in different worlds.
Fuck, nie.
You've just never met me before. Now die.
Can you keep...
Postarajmy się zdobyć troszkę życia i w tym stanie już możemy z tobą, kolego, walczyć. Co to? A, co to było? Unikam. Dobra, to jest dobry czas na atakowanie go. Oh, fuck. Ogłuszył mnie, dobra. Wtedy muszę machać lewą gałką na lewo i prawo. Dobra. Teraz będziesz... O, ten atak... Nie, zginę teraz, zginę teraz, zginę teraz. Przytrzymując lewy bumper mogę się leczyć, więc postarajmy wyczekać dobry moment. Nie wiem, czy to mi dużo dało. 1 HP. Super. Niestety nas to nie ratuje, ale zawsze coś. Miejmy nadzieję, że uda nam się go w tym stanie pokonać.
Nie idzie tak źle jak na mnie. Dobra, co teraz robisz? Szarżujesz? Nie, rzucasz w nas. Fuck, ten atak, nie. Użyjmy ticketu od Miki. Mika może nas ratować, jeśli damy jej ten bilet na ratowanie. Użyjemy tego, powiedzmy. Mam maszować Xa. Dobra. Wal, wal, wal. Fuck. Jak ja szybko to muszę robić, naprawdę. Jak tylko... RT. RT. Czy ja zginąłem? Czy ja źle to zrobiłem? Udało się. Za trzecim razem, ale tak musiałem pada złapać, że to... Wow. Trudne jest to uleczanie się w czasie walki. Szczególnie, że od razu po tym uleczeniu tak failuję. Unikaj, unikaj, unikaj tych jego ataków. W tej chwili mogę go trochę bić i... Kończymy, kończymy. Maszujemy Xa i zobaczmy, czy mi się uda, ale to maszowanie jest niesamowicie trudne tutaj. Naprawdę. Uwierzcie mi na słowo. No i chyba przegrałem. Come on. Jak to nie... To jest niemożliwe. Te quick time eventy są naprawdę tutaj tak trudne, że ja muszę pada inaczej łapać, żeby to w ogóle zrobić. Nie wiem, może ten DualShock jest z gównem totalnym, ale słyszycie chyba, co się dzieje. I tym sposobem udało mi się to zrobić, ale to jest masakra. Istna. Okej. Czy to koniec?
What was that for?
No tego właśnie nie wiem. Zlecenie to zlecenie.
Don't tell me.
You need blood. Gather more blood.
Blood?
Can't you feel the hunger in your left arm?
Moon River. This doesn't happen that often. But we ultimately let the target slip out of our sights. I'm sorry.
It was my own weakness that caused this blunder. I don't know how to make it up to you.
Mondo, I can wait, however long it takes. But it also means I do not have a home to whence I can return.
Then, why don't you stay at mine?
Huh? But I already live there! Mondo!
Thank you very much.
Okej, misja ukończona. Walka z tym bossem była prosta, tylko te quick time eventy są kosmicznie niewykonalne, a wykonalne naprawdę. Troszkę z tym moim zdaniem przesadzili. No to zakończymy sobie tutaj ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie o zostawieniu oceny. Widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia i cześć!